Witam na pierwszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w Plants versus. Zombies. Gdyby ktoś nie wiedział, na czym polega ta gra, to szybko wytłumaczę. Rośliny się sadzi, żeby mogły pokonać zombiaki. Skończyłem, zaczynamy. Okej. Jakby co, to ja wam nie będę czytał, bo wy to macie napisane, więc... Dobra, mamy zombiaki. Mamy trawę. Jakby to, to trochę grałem w tą grę, więc wiem, o co chodzi. No dobra, postawiliśmy już dwa groszki. Zbieramy słoneczko. Groszki strzelają. To, to są groszki, nie? Nie wiem, czy to są groszki, ale strzelają chyba grochami, więc wiecie. Wydaje mi się, że to mogą być groszki. Mamy już trzy. Wydaje mi się, że na tych brązowych coś też będę mógł później stawiać roślinę. Przynajmniej trawnik po prostu wyrośnie. Okej. I szybko poszło. Mamy kwiatuszek. Bardzo uśmiechnięty widzę. Tani. Aha. To jest słonecznik. Okej. Walczymy teraz o wisienki. Dobra. Trochę więcej zombiaków. I mamy trzy paski, czyli dobrze zgadłem. Okej. Sadzimy trzy. Wydaje mi się, że w następnym levelu to będzie na tym brązowym jakby czymś. Okej. Stawiamy jeszcze jeden słonecznik. Gdybyście mieli jakieś porady, to możecie pisać. Okej, zrobiły się zombiaki. Strzelamy.
Na razie nie będę go stawiał, bo jeszcze postawię w złym miejscu. Dobra. Zbieramy słoneczka. Zobacz, jak jest tutaj potężnie niszczony. Sadzimy groszka. Czekamy na jeszcze dwa słoneczka, bo... Tak, dobra, bo jedno słoneczko to dwadzieścia pięć. Więc cztery słoneczka na groszka i dwa na kwiatka. Okej. Postawmy tutaj, drugi pasek robimy. Poczekamy na mózgi. Co to jest? Jakaś flaga z mózgiem, więc na samym końcu tego paska na górze. Dobra. Zbieramy kwiatuszek. Zbieramy. Czyli nie kwiatuszek, tylko słońce. Zbieramy słoneczka. Trzeciego pasku to już nie zdążę zrobić. Okej. Okej. Okej, dobra. Widzowie. Stawiamy jeszcze tutaj groszka, żeby zniszczył tą grupeczkę. Yy, stawiamy jeszcze jednego groszka. I na trzeciego to już nie zdążymy, nie? Nie, ale mamy bardzo długie wisienki. Okej. Spoko. Walczymy o... To jest orzech? To chyba jest orzech. Walczymy o orzecha. Tam, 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 tam. Dobra, stawiamy tradycyjnie trzy słoneczniki i groszka. Słonecznik. Jeden. Dwa. O nie! Szybko, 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 szybko. Jeszcze dwa, jeszcze dwa, jeszcze dwa, jeszcze dwa. Mamma mia, dajcie dwa jeszcze. Zdążyłem. Dobra.
Yy, idzie dosyć dobrze. Bum, bum. Kabum. Zbieramy słoneczko. Wisienki przetestuję chyba na mózgach. No i dobra. Słoneczko. Słoneczko, słoneczko. Słoneczko. Bum. Okej. Bierzemy to, to, to. Okej. To, to, tutaj. Ale kapelunek! A! <laughs> Fajny kapelunek ma chłop. Zostawmy drugiego. Aha, dobra, czyli najpierw niszczymy mu kapelunek, a później niszczymy mu jakby ciało. Drugi przyszedł z kapelutkiem. Już będę zbierał na wiśnie, bo niedługo mózgi. Okej. Są tutaj potężnie niszczoni zombiaki. Dobra, posadźmy tutaj jeszcze jednego groszka, bo mnie stać. Zbierzmy słoneczko. Już sobie naszykuję wisienki. Postawię szybko groszka. Wisienki są naszykowane. Okej. Idą. Idą. I to było potężne. Dobra. Mamy orzecha. Wy to sobie przeczytajcie. Dobra. Jak nie zdążyliście, to cofnijcie i zatrzymajcie. Mamy pięć, mamy pięć, pięć pasków. Czyli tak jak sądziłem. Dobra. Słoneczko, słoneczko. Sadzimy. Teraz nie będę jak wcześniej, posadzę dwa słoneczniki i jednego groszka.
Może ma sadzić jed, jed, jednego słonecznika, jednego groszka, nie mam pojęcia. A nie, nie stać mnie. Już nie stać! Słoneczko. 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 I słoneczko! Dobra. Jakby to, to ta gra jest totalnie nowa. Nikt wcale w nią nie grał w dwa tysiące dziesiątym. Nikt, a nikt. Bo ta gra się wtedy nie istniała. Absolutnie nie. Wcale się nie spóźniłam. Żebyście wiedzieli. Dobra. Stawiamy groszka. To, żebym postawił. Dwa naraz idą. Ale ty mi chyba po prostu każe stawić tego orzecha. Ta gra, ta gra mi każe postawić orzecha. A ja na to mówił, wiem, że to jest ściano orzech. Ale kto na to mówi ściano orzech? Albo muro orzech. Nie wiem, jak ja to tam przetłumaczę. Nie wiem, najpierw na... Za chwilę... Z... Ty! Każą mi sadzić słonecznika, a mnie nie stać. Ej, gdzie orzech? Orzech zniknął. Orzech se poszedł na wakacje. Ej, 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 ej. Okej. Ślinki żyją. Potężne niszczenie. Potężne stawianie. Stawiamy orzechy. Postawmy tutaj. Pozbierajmy sobie na wisienki na następną. Na, na mózgi. Dobra. Postawmy tutaj. Zbierzmy słoneczko. Stać nas.
Stać nas na jeszcze jedno słoneczko. Czy na jeszcze jednego groszka. Język mi się dzisiaj plącze. Wybaczcie. Nie. Nie muszę, że mi się uda. Dwa paski groszków. Jeszcze orzecha postawię, bo nie stać. Dobra. Te wisienki zniszczą wszystkich, jak rozumiem. A nie, nie zniszczy wszystkich. One niszczą chyba trzy na trzy. O mój Boże, łopata! Dostałem łopatę! O chłopie. Łopata. Przeczytajcie sobie. Nie popędzam. No, przeczytaliście. Widzimy tutaj bardzo pięknego człowieka. W skrócie chłop ma teraz niespodziankę, ale najpierw musimy mu szczycić ogród. Dobra. Co? Okej. Już czaję. Kocham gościa. Czym będziemy rzucać kręglami? O mój Boże, orzech. Co jest? Nie mogę go... Mam go za tą linię postawić? Toczy się! Toczy się! Toczy się! Ale fajnie. Ej, czerwony orzech. Co on robi? Sprawdźmy! Wydaje mi się, że jest wkurzony. Ten orzech wybucha! Matko, kocham tą grę! Boom. Boom. Aha, pachołkowe zombie na dwa orzechy. Lecą. Czekajcie. <gasps> To się odbija. Dobra, rzućmy wkurzonego orzecha tutaj. A tych czemu nie rozsadziło?
Dobra, te orzechy się odbijają od zombiaków. Więc jak masz jednego orzecha, to możesz zniszczyć dwa albo nawet trzy zombiaki. Tylko trzeba dobrze usadowić. O, widzicie? O! Dwa zniszczone. No tego to akurat nie trafiłem. Dwa znowu. Rzecz w dół poleciał. Zniszczony. Wkurzony. Buchło. Rzucamy. O. I jeszcze jednego orzecha. I jeszcze jednego orzecha. I jeszcze jednego. Atak orzechów. A. Boom! Jeszcze tą trójeczkę sobie zniszczymy. I wie. Mamy... To jest kret? Co to jest? To jest mina ziemniaczana. Przeczytajcie sobie. Nie. Żegnam was. Zobaczymy się. Nie mam pojęcia, kiedy wrzucę następny filmik. Pa, pa!